Siemanko, Przemek z tej strony. Elektromechanika samochodowa Przemek Górski. W dzisiejszym odcinku mamy takiego Hyundai'a. Jak widać tutaj, o proszę, to jest Hyundai. Hyundai Santa Fe. Ale nie chodzi nam tutaj o model. Klient do nas przyjechał, ponieważ no coś tam się mu stało. Poprzeciągał troszkę szpilki w kołach. No i oddawał to gdzieś do jakiegoś tam warsztatu. Wiemy jakiego, nie będziemy tu robić antyreklamy nikomu. No i co? No i owszem, wymienili te szpilki, ale wymienili szpilki na takie oto. Tutaj ta taśma nie jest izolacyjna bez podstawy, bo zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. A tutaj proszę, nie wiem, czy będzie widać. 13 mm, przepraszam. Tak, 13 mm średnica ma ta szpileczka na frezie, w miejscu, gdzie wbija się w piastę, tak? No i okazało się, że były za luźne, bo powinny być 14 z haczykiem, jak pamiętam. No to mądry mechanik wziął i owinął izolacją, tak? Owinęli izolacją, luzy i tak były, tutaj wymienialiśmy, tak jak widać. No i klient pojechał na stację diagnostyczną, gdzie diagnosta kazał wymienić mu sworzeń, wahacz, MacPherson i tak wymieniali, po kolei wymieniali. Nie dało to nic, wstawił samochód do nas. No, diagnoza była szybka. Oceniliśmy tak, jak to widać, wymieniliśmy na właściwe szpilki o właściwej średnicy. Auto gotowe do wyjazdu. Także mówię, uważajcie, gdzie wstawiacie samochody, bo czasem możecie się bardzo zawieść nawet na super mechanikach, którzy tak naprawdę nie wiedzą nic. Dzięki za odcinek, pozdrawiam, hej.